Cześć! Dzisiaj poradnik bardzo ważny dla wszystkich nowych właścicieli, którzy kupili motocykl na przykład Daytona, model Dymoto 125 X. Bardzo dużo teraz dokumentów będziemy wysyłać, ale chciałbym, żebyście przez ten filmik wiedzieli, jakie dokumenty potrzebujecie, żebyście dostali od nas bądź od innych sprzedawców. Oczywiście fakturka, o tym każdy wie, ale jakie dokumenty jeszcze są niezbędne do tego, żebyście prawidłowo zarejestrowali i nie mieliście cofki, żebyście nie mieli cofki w dziale komunikacji. Drugim najważniejszym dokumentem jest COC, czyli tak zwana homologacja. Ona jest w języku angielskim, wystawiana przez producenta. Bez tego nie zarejestrujecie. My od dostawcy dostajemy to osobno, więc homologacja numer 2, jeśli chodzi o dokument. Kolejnym bardzo ważnym, trzecim dokumentem jest oświadczenie z homologacji, czyli firma, która to importuje, w tym przypadku MyMoto, Polska Spółka z o.o., oświadcza dane z homologacji, jaki to jest pojazd, jaki jest nacisk na oś, bardzo ważne. Tutaj często inni dostawcy popełniają błędy, musi być podpis, to jest trzeci dokument. Czwartym dokumentem jest oświadczenie o tym, że dany dealer może sprzedawać na przykład motocykle marki Daytona. Kolejnym dokumentem, ale już nie jest obowiązkowym do rejestracji, jest podbita karta gwarancyjna. Po raz kolejny przypomnę, że waszym obowiązkiem jest zapoznać się z warunkami gwarancji i w stosownym miejscu w karcie gwarancyjnej musi być wasz podpis. To jest bardzo ważne, bo jak jeden z warunków mówi, że właściciel musi się zapoznać i musi podpisać się, jeśli chodzi o zapoznanie się z kartą gwarancyjną. To jest bardzo ważne. Ona jest obszerna, warto się zapoznać. My bardzo dużo filmików robimy na temat jaka świeca, jakie czynności trzeba zrobić na przeglądzie i będziemy to pokazywać. Wczoraj była premiera motocykla wersji limitowanej. Ona będzie wyglądała tak, że jest wszystko to samo co w wersji X, czyli to jest wersja X z kuframi. Wersja limitowana będzie bez tych kufrów bocznych, ale zostanie stelaż i kufer centralny, koła szprychowe, wszystko to samo za 14 299 i został jeden w kolorze czerwonym, co jest bardzo ważne, plus 300 około 80 zł nasz autorski przegląd zerowy, który polega nie tylko na składaniu, ale na regulacji zawieszenia, na sprawdzaniu wszystkich połączeń śrubowych, płukanie silnika, dajemy już nowy olej 10W40 półsyntetyczny marki Liqui Moly. Kontrolujemy stany płynów hamulcowych, to jest bardzo ważne, bo zdarzają się sytuacje, gdzie z tyłu jest tego płynu bardzo mało, co możecie zobaczyć na jednym z filmików, gdzie pokazywaliśmy serwis na 1000 km.
Dodatkowo testy, dodatkowo sprawdzanie wszystkich podzespołów i dopiero wtedy to trafia. Więc przypominam, jeszcze jest ostatni w wersji limitowanej właśnie w takim kolorze czerwonym, czyli jak ja to mówię, sportowa wiśnia. Na co jeszcze zwracać uwagę, tak jak my teraz będziemy wysyłać dokumenty, leci to do Was i potem będziemy zlecać transport. Wysyłamy w każde miejsce w Polsce, kosztuje to 450 zł maksymalnie. I jak już my załadujemy pojazd, po pierwsze dostaniecie zdjęcia przed załadowaniem, jak wyglądają newralgiczne miejsca. Następnie ten pojazd jedzie do Was i co Wy musicie przede wszystkim zrobić po odebraniu tego pojazdu. Kierowca zjeżdża, nie pozwalacie mu, żeby od razu odjeżdżał, bo się śpieszy. Nie, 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 nie. Macie przejść dookoła cały pojazd, musicie go odpalić, musicie ewentualnie przy nim zrobić kółeczko, przejechać się, czy wszystko działa, czy światła działają, czy nie ma żadnych zarysowań. No i wtedy musicie poprosić od kierowcy list przewozowy, że akceptujecie, bo to jest też zabezpieczenie firmy transportowej i nasze, że zaakceptowaliście stan motocykla, którego otrzymaliście i wtedy to kierowca bierze, wy sobie robicie zdjęcie i wtedy my jesteśmy czyści i wy. Bez tych relacji niestety nie będzie takiej współpracy. Jedni będą zarzucać, że firma transportowa porysowała. Jak rzeczywiście porysowała, to też na koszt czy firmy, czy nasz będzie to naprawiane, tak jak to było w jednym z przypadków. Części już są, kolego z tym barku, dzwoń do mnie, to wtedy umówimy się, jeśli chodzi o wysyłkę. Będziemy jeszcze kilka materiałów robić na temat docierania, na temat obsługi. Ważne, żebyście wiedzieli, co zrobić po odbiorze, a kolejny vlog już będzie z tego, jak docierać taki motocykl i na co zwracać uwagę przy tej eksploatacji około 500 km, czy na 500 km wymieniamy olej, czy robimy tylko inspekcję. To już niedługo i przypominam, jeszcze jeden w kolorze wiśniowym w wersji limitowanej za 14 299 jest dostępny z dostawy wrześniowej.